Drodzy widzowie, tu Hektary Off Grid T V. Zdaje się, że jestem przygotowany na to, żeby odpalić top balancing. Udało się zebrać komponenty różnego rodzaju. To nie było, to nie były jakieś Bóg wie jakie komponenty, ale no, trzeba było po prostu <laughs> pojechać do sklepu i je kupić. Wielu rzeczy po prostu nie miałem. No ale e, e, wszystko wskazuje na to, że możemy rozpoczynać, więc startujemy. Zobaczcie, jak to wygląda. E, co my tu mamy? No wiadomo, mamy pakiet przygotowany. E, pakiet przygotowany w taki właśnie sposób. <clears throat> Podpięta ładowara. <clears throat> Również w taki sposób. I no i do tego oczywiście komputer. Mam nadzieję, że tu będzie coś widać. Widać. No, coś chyba jest widać. Także jest w porządku. Eee, zaraz sobie rozpoczniemy, wystartujemy. Eee, jak widać na monitorku mamy sobotę, prawie że godzina dziewiętnasta. Zobaczymy, ile e, czasu potrwa ładowanie szesnastu ogniw. dwieście osiemdziesiąt amperogodzin, realna pojemność dwieście dziewięćdziesiąt amperogodzin. Chciałem Wam pokazać, jak to jest, zostało tutaj przygotowane. O, oczywiście są e, zamontowane e, te przekładki epoksydowe na, między każdym. W związku z tym, że zamówiłem dwadzieścia cel, no to również o tutaj jest ta przekładka, żeby po prostu nie porysowała się cela. No chciałem tak już to zrobić, żeby, żeby no te, te ogniwa nie ucierpiały, bo te pierwsze to troszeczkę ucierpiały po tym moim, po tych moich testach. Eee, <clears throat> tak to wygląda. Jeśli chodzi o tutaj, o, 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 o to, co tutaj zostało zrobione, no to raczej mi się wydaje, że solidnie dosyć. Eee, że solidnie. Błąd jedyny taki, który popełniłem, niepotrzebnie wziąłem ceownik zamiast eee, kątownika, bo po prostu miałem problem, żeby to skręcić tutaj potem. Eee, ale na szczęście miałem tutaj takie klucze nasadowe, które mi pomogły w tym, bo normalnie taki zwykły klucz tutaj nie chciał wejść w ogóle. Także gdybyście robili, to polecam kątowniki zwykłe. One się dużo lepiej, dużo bardziej sprawdzą. Jeśli test Wam się spodoba, gorąca yy, prośba o lajka.
Niewiele brakuje do subskrypcji. Wbijcie suba, zostawcie dzwoneczek, no i komentujcie, e, jeśli macie jakieś pytania, ale również e, w ostatnim filmie było bardzo wielu, wiele osób, które tam widać dobrze ogarniają ten, te, te tematy. No i mówi, mówili, że to, to balancing w różny sposób się e, prowadzi. Jedni mówią, że trzeba kompresować, drudzy mówią, że nie trzeba kompresować tych ogniw. Był facet nawet, który mówi, że <clears throat> trzeba busbary elastyczne, bo one jak będą pracować, to żeby nie, wygina, nie wyginały się śruby. <clears throat> No naprawdę różne komentarze. No ja w rezultacie pozostałem, pozostałem przy tej starej wersji, że po prostu dobrze jest ładować do, do <clears throat> trzy sześćdziesiąt pięć, żeby one były w pełni naładowane. I tutaj widzicie, mam na ustawiony cut off current, czyli dopiero odetnie ładowanie, jak będzie ładowało zero przecinek jeden amper, czyli jedną dziesiątą ampera, <clears throat> jeśli będzie ładowało. Także no to długo, długo w, prawdopodobnie będzie trwało. Zaraz możemy sobie, o, żeby mi się nie wyłączyło, zaraz możemy sobie jakoś przeliczyć w ogóle, ale mi się wydaje, że mm, jeden, że jedna taka cela, z tego co ja pamiętam, to ona się ładowała około pięciu godzin. Czyli e, mamy, mamy kalkulator, mamy pięć razy szesnaście równa się, co ja tu nie wiem, chyba coś zepsułem. Co tu się stało? pięć razy szesnaście. osiemdziesiąt. osiemdziesiąt godzin. Podziel na dwadzieścia cztery równa się, no, trzy dni. No, to, to nawet, nawet jestem zaskoczony, że tylko trzy dni. No, było, byłbym bardzo zachwycony, gdyby to się w trzy dni naładowało. Zobaczymy. E, e, zobaczymy. Co by tu Wam jeszcze powiedzieć? No tutaj, no, czyli tak, zamiast ceowników kątownik bym dał. To chyba nie ma aż takiego znaczenia, bo jak są tutaj takie porządne ceowniki, no to to się raczej chyba nie ma szans wygiąć. No, dajcie znać, ale no wydaje mi się, że naprawdę no, solidnie to dosyć e, wygląda.
Mm, solidnie to dosyć wygląda. Tu mi zostało jeszcze, bo obciąłem, prawda, e, więc do, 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 do tego pakietu e, będę miał, e, będę miał te pręty gwintowane. E, będę musiał dokupić jeszcze e, dwa takie chyba, tak, dwa, bo tutaj panowie mówili, że jak jest tutaj ten busbar, to nie trzeba go obcinać, tylko po prostu tędy też puścić pręta. Dzięki temu to, ta, ta, to, ta kompresja tutaj będzie bardziej stabilna, ona się nie będzie wyginała, a nie trzeba będzie obcinać tego busbara. Więc to też, że tak powiem, wezmę pod uwagę. No i co? <laughs> Trzeba pewnie wystartować z tym, z tym top balancingiem w końcu. Człowiek po prostu trochę za dużo teraz biega. W, w, w grudniu miałem więcej czasu, a teraz w styczniu jest zapierdziel. No dobra, start. No i wystartowaliśmy. osiemnasta pięćdziesiąt cztery. osiemnasta pięćdziesiąt cztery. Początkowe, początkowy woltaż trzy, trzy przecinek trzysta piętnaście. czterdzieści amper tłoczymy do zestawu. Chyba tu wszystko jest dobrze ustawione. No i będziemy widzieć, będziemy widzieć, co tu się wydarzy. Co tu się wydarzy. Mam nadzieję, że ogniwa nie będą puchły. No po to jest robione, prawda... Aha, jeszcze taka jedna rzecz, no bo wiadomo, że po to jest robione kompresja, żeby nie puchły, tak? Ale e, nigdy nic nie wiadomo. E, takie pytanie do Was, jeśli, jeśli ktoś wie, no bo e, wiem, że po prostu są takie specjalne klucze, gdzie można określić po prostu siłę, z jaką, e, z jaką się dokręca tą śrubę. E, powiedzcie mi, czy, czy, czy jeśli, jeśli jest ktoś, kto, kto wie po prostu, czy ma to sens, czy jest, jest warto jakby kupować tego typu narzędzie, e, bo no, no ciekawe po prostu, czy, czy aż tak bardzo precyzyjnie trzeba do tego podchodzić, bo no wydaje się, że mm, ja, ja tutaj te ogniwa, mm, tutaj nie ma jakiegoś takiej, takiego ścisku takiego bardzo mocnego, no po prostu starałem się dokręcić te śruby tak, żeby no było to solidnie dokręcone, naprawdę solidnie, ale no mógłbym jeszcze bardziej dokręcić.
Mógłbym jeszcze bardziej to e, do, do, dokręcać. Nie wiem, czy powinno to być tak, tak na, na potęgę kompresowane. Coś tu widać? O, coś tu widać. Także trzy dni przed nami. E, trzy dni przed nami ładowania. Trochę się już teraz nie boję zostawić tej ładowarki na, na noc. No bo wiecie, wtedy jak, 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 jak człowiek był początkujący, tak totalnie początkujący, bo ja nadal twierdzę, że jestem początkujący, ale jak już tak totalnie zaczynał od zera, no to zostawiłem na ładowarce, na ładowarce tej takiej mniejszej, prawda, tam gdzie dziesięć amper było, no i po prostu przeładowałem celę, ale dlatego, że nastawiłem sobie stały prąd ładowania dziesięć amper. I po prostu obudziłem się wcześniej rano, a tam kurde cela, cela no była już taka bliska, bliska, bardzo spuchła, gorąca, ale tutaj nie ma takiego, takiej możliwości, bo jakbyście zobaczyli, że w mode jest C C V, czyli constant voltage, czyli ma, ma dojść do trzy sześćdziesiąt pięć i ma po prostu mm, zaprzestać ładować. Więc tutaj moim zdaniem nie ma ryzyka. No ale oczywiście będę to kontrolował. Może dogram tutaj coś jeszcze, jak już, e, jak już się skończy. Oczywiście wszystko będę chciał Wam pokazać. Wiecie jak jest. Także co? Nie wiem, czy chyba wszystko powiedziałem. Jak nie powiedziałem wszystkiego, <clears throat> to na pewno jeszcze jakaś dogryweczka będzie. E, e, na pewno będzie dogryweczka, bo temat jest ciekawy. Także drogi widzu, jeszcze raz prośba, subuj, sub, sub, dzwoneczek, like, no i komentujcie, komentujcie, żebyśmy do, tych, do tego tysiąca, do tysiąca subów doszli, byłoby fajnie, nie? Także co, pozdrawiam serdecznie, no i pierwsza, na, pierwsza noc z to, z top balancingiem przed nami. Pozdrawiam, cześć!